Moja piosenka. Do kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszą z ziemi przez uszanowanie dla darów nieba, tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie winą jest dużą popsować gniazdo na gruszy bocianie, bo wszystkim służą. Tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie pierwsze ukłony są jak odwieczne Chrystusa wyznanie, bądź pochwalony. Tęskno mi, Panie. Tęskno mi jeszcze i do rzeczy innej, której już nie wiem, gdzie leży mieszkanie, równie niewinnej. Tęskno mi, Panie. Do beztęsknoty i do bezmyślenia, do tych, co mają tak za tak, nie za nie, bez światło cienia. Tęskno mi, Panie. Tęskno mi owdzie, gdzie któż o mnie stoi. I tak być musi, choć się tak nie stanie przyjaźni mojej. Tęskno mi, Panie. Bajka. Najlepsza rzecz żyć w zgodzie, bez twierdzeń, bez sprzeczki. Po cóż bo gwar ustawny dla kropki lub linii i urabianie ciągłe publicznej opinii. Siennik dziurawy mówił tak do torby sieczki. Tymczasem osły, najmniej nie myśląc o szkodzie, siano i sieczkę w cichej pożywały zgodzie. A stąd zdaje się prawda ta być oczywistą, że i człowiek zyskałby, będąc legumistą. Ojczyzna. Kto mi powiada, że moja ojczyzna pola, zieloność, okopy, chaty i kwiaty i sioła, niech wyzna, że to jej stopy. Dziecka nikt z ramion matki nie odbiera, pachole do kolan jej sięga. Syn piersi dorósł i ramię podpiera, to praw mych księga. Ojczyzna moja nie stąd stawa czołem, ja ciałem zza Eufratu, a duchem sponad chaosu się wziąłem, czynsz płacę światu. Naród mnie żaden nie zbawił, ni stworzył. Wieczność pamiętam przed wiekiem, klucz Dawidowy usta mi otworzył, Rzym nazwał człowiekiem. Ojczyzny mojej stopy okrwawione, włosami otrzeć na piasku padam, lecz znam jej twarz i koronę słońca słońc blasku. Dziadowie moi nie znali też innej, ja nóg jej ręką tykałem, sandału rzemień nieraz na nich gminny ucałowałem.
Niechże nie uczą mnie, gdzie ma ojczyzna, bo pola, sioła, okopy i krew, i ciało, i ta jego blizna to ślad lub stopy. Wielkość. Wiesz, kto jest wielkim? Posłuchaj mnie chwilę. Nauczę ciebie poznawać wielkość nie tylko w mogile, w dziejach lub w niebie. Wielkim jest człowiek, któremu wystarczy pochylić czoła, żeby bez włóczni w ręku i bez tarczy zwyciężył zgoła. Niższym się stawszy, on zawiść poniża, a zawiść w trwały leci i czepia mu znamiona krzyża, wołając mały. I kłamie sobie, jak kłamała pierwej, gdy on z westchnieniem przyjmuje sławę i niesławę, nerwy, prawdę, sumienie. Ludzie więc chlubią się, że wielkich znali, k temu jedynie, iż nie poznają się na wielkim mali pierwej, aż zginie. Podobnież niedźwiedź wpierw trupa zakopie, by dobył z trumny. Lecz to w Syberii, nie zaś w Europie, bywa rozumnej. Czytał Robert Tondera.